Łaską bowiem jesteście zbawieni przez wiarę. I nie jest to z was, jest to dar Boga, nie z uczynków, aby się nikt nie chlubił. Jesteśmy bowiem Jego dziełem stworzeni w Chrystusie Jezusie do dobrych uczynków, które Bóg wcześniej przygotował, abyśmy w nich postępowali. Bardzo ciekawy fragment listu do Efezjan i pytanie, jakie się nasuwa, że dlaczego dopiero po przyjęciu zbawienia, które jest z wiary, nasze uczynki mogą być dobre. Odpowiedź jest bardzo prosta, ponieważ nie robimy ich ze względu na samych siebie, żeby się zbawić, ale ze względu na Chrystusa, ze względu na wdzięczność dla Niego, że On nas zbawił i że niczym nie mogliśmy sobie na to zasłużyć, więc naszą odpowiedzią na to zbawienie jest wejście na drogę, jaką jest Chrystus i podążanie z Chrystusem, drogą, którą On nam wyznacza. I tutaj jest bardzo ważna rzecz między legalizmem, które wynika ze starej natury człowieka, który nie ma odrodzonego ducha, a łaską i nową naturą i sercem mięsistym, które wynika z nowej natury, że stara natura próbuje podążać za Bogiem dlatego, że jest mu coś winna, dlatego, że zbawił go Bóg przez wiarę, ale teraz, żeby podtrzymać to zbawienie, to muszę chodzić w dobrych uczynkach, muszę być posłuszny tym dobrym uczynkom i chodzić w Chrystusie Jezusie w nich, bo inaczej Bóg mnie odrzuci i wycofa swoje zbawienie. I to jest problem kamiennego serca, nieprzemienionego serca. Natomiast serce mięsiste, serce dziecka narodzonego z Bożego Ducha, takiego dziecka, który spotkał się z Chrystusem Jezusem w doświadczeniu miłości, przebaczenia Jego grzechów i pewności zbawienia, jakie Chrystus mu przyniósł, ochoczo wyrywa się do pełnienia dobrych uczynków dla Niego, ponieważ Chrystus jest najlepszą rzeczą, jaka mogła go spotkać. I to różni prawdziwą wiarę, która wynika z posłuszeństwa serca, od wiary legalistycznej, która wynika z posłuszeństwa umysłu, a serca zbuntowanego, które nie chce służyć Bogu. To jest bardzo ważne. I teraz druga rzecz jest taka, że co znaczy, że Bóg dla nas uczynki przygotowuje, tak? Co znaczy, że Bóg przygotowuje dla nas drogę? Podam wam trzy przykłady uczynków, które Bóg przygotowuje dla nas w Chrystusie Jezusie, abyśmy w nich chodzili. Z mojego doświadczenia z ostatniego czasu. Pierwsza historia to była taka, że ja pracuję w restauracji I przyszedł ktoś z szefostwa i poprosił mnie, czy nie mógłbym dzisiaj pracować w restauracji nieopodal, jakieś 16 mil od miejsca, w którym pracuję, że dzisiaj po prostu mnie tam zawiozą, będę tam 8 godzin, a później mnie odwiozą z powrotem. No i ja się zgodziłem. Pojechałem tam i ja tam kiedyś byłem i pracowałem i spotkałem starą znajomą, której nie widziałem już 2 lata. Ona się bardzo ucieszyła, przywitała mnie, powiedziała: Łukasz, w ogóle super, że jesteś. Żeśmy zaczęli pracować, rozmawiać, co tam u nas. I w pewnym momencie menadżer wysłał najpierw ją na przerwę, a mnie zaraz 5 minut po niej. Gdzieś tak wyszedłem na tą przerwę i pomyślałem sobie, że jej poszukam. I przyszło mi do głowy, że ona jest na przystanku, że tam sobie po prostu siedzi. I zaszedłem i rzeczywiście tam była. I zaczęła mi opowiadać o swoich chorobach, o dolegliwościach, z którymi się męczy, na które lekarze w ogóle nie znajdują żadnej odpowiedzi, tak? I po prostu jej jest strasznie ciężko. I kiedy mi opowiadała tę historię swoich chorób, to przyszło mi do głowy coś takiego, żeby jej zaproponować modlitwę o to, tak? I opowiedzieć jej o Chrystusie. I kiedy już otwierałem usta i chciałem jej to powiedzieć, to ona mówi do mnie: zanim coś powiesz, to pozwól, że ja ci coś opowiem, bo kilka dni temu miałam sen i ty mi się śniłeś. A ja mówię do niej: no to opowiadaj. I ona mówi, że wyglądało to mniej więcej tak, że szłam wieczorem do pracy, do restauracji i kiedy przechodziłam obok restauracji, to było okienko otwarte przy wydawaniu żywności i ty tam stałeś, tak? I zacząłeś rozmawiać ze mną i powiedziałeś do mnie cześć, a ja ci odpowiedziałam cześć. I ty do mnie mówisz, wiesz co? A ona się pyta, co? Będę się modlił o ciebie. I tak się ten sen skończył. I ona to odebrała jako Bożą ingerencję, Boże działanie. I ten sen wzmocnił jej wiarę w Chrystusa. Oczywiście pomodliliśmy się, ona później oddała życie Jezusowi. I to też podniosło moją wiarę i pokazało mi, że ja nic nie zaplanowałem w tej całej historii, tak? Bóg użył mnie i przygotował całe okoliczności i wszelkie możliwości do tego miejsca, żeby przyjść z tą kobietą do modlitwy i do miejsca oddania życia Jezusowi. I to był pierwszy uczynek, że ja zobaczyłem, że nic ze mnie, że absolutnie nic nie było tutaj przygotowane i planowane przeze mnie. I to był Boży uczynek w Chrystusie Jezusie, który Bóg przygotował.
Druga rzecz to była taka historia, że mam grupę i spotykamy się z taką dziewczyną i z takim chłopakiem. I kiedy żeśmy się spotkali, to ta dziewczyna mówi: słuchaj, miałam sen, tak, że po prostu modliłeś się o tego chłopaka, on ma problem z wyjazdami na dłuższe dystanse i że ty się modliłeś, tak, modliliście się razem i on został uwolniony od ducha i po prostu zaczął podróżować. Ja do niej mówię, no to skoro pojawiłem się w tym śnie, tak, i tak ci Bóg pokazał, że się modliłem, no to pomodlimy się na koniec naszej grupy. I rzeczywiście pomodliliśmy się na koniec naszej grupy i wierzę w to, że ten chłopak został uwolniony do wyjazdów. Niedługo będzie wyjazd, będzie okazja wyjazdu na jakąś dłuższą, w jakiejś dłuższej perspektywie, tak, dłuższy wyjazd. I on się finalnie zdecydował na ten wyjazd. Także to kolejny taki uczynek, gdzie Bóg mnie po prostu włożył w czyjś sen jako sługę Bożego, jako kogoś, kto się modli, uzdrawia, uwalnia, tak? I to też zupełnie nie było ze mnie, tak? Ja się tam pojawiłem, Bóg wiedział, że to wszystko się wydarzy, że ja będę i użył mnie. Trzecia historia to była taka, że zachodzę do pracy, tak, jak zwykle, i podchodzi do mnie znajomy z pracy i mówi do mnie: fajnie, Łukasz, w ogóle, że przyszedłeś, w ogóle super, że jesteś, tak? A ja tak słucham i on zaczyna mi opowiadać, bo mówi, bo jak ty wchodzisz, to ja czuję taki pokój, taki pokój mnie ogarnia, moje w ogóle serce się uspokaja i myśli cichną. Jak ty jesteś w ogóle w środku, to ja się czuję bezpiecznie i spokojnie, ja się inaczej czuję, jak ty jesteś. I mówi, no po prostu super, że przyszedłeś, tak? Ja mówię, no to jest w ogóle to super sprawa, tak? I zacząłem się nad tym zastanawiać, że to jest Boża obecność, tak? I Boży Duch, którego przynosimy ze sobą tam, gdzie idziemy, gdzie jesteśmy, tak? I później wieczorem zaszedłem do domu i były tam rekolekcje adwentowe Fabiana Błaszkiewicza i sobie włączyłem kolejną, jaka się pojawiła. I on zaczyna mówić o uczynkach i o owocach Ducha Świętego i mówi, że może myślisz, że uczynki, tak, i służba, że ty masz tam służyć, coś robić w kościele, tak, jakieś po prostu konkretne rzeczy. Natomiast to wcale nie musi być tak. I mówi, że wyobraź sobie, że taki uczynek i owoc, który możesz przynieść, Możesz go nosić nieświadomie, tak? Możesz na przykład wnosić pokój Boży tam, gdzie wchodzisz i ludzie odczuwają ten pokój i to jest coś konkretnego, co ty dla nich robisz. I to jest owoc Ducha Świętego i konkretny uczynek, tak? I ja sobie zdałem sprawę, że kolejny raz Bóg zrobił coś, co nie wynikało ze mnie, czego nie zaplanowałem, nie przygotowałem i z czego w ogóle nie mogę się chlubić, tak? Do czego nie mogę dodać nawet 1% swojej woli i jakiegoś swojego działania, tak? Że Bóg od początku do końca wszystko zaplanował i używa mnie, nawet jak o tym nie wiem, tak? Używa mnie jak chce i gdzie chce, tak? I powiem wam, że to jest właśnie coś takiego, takie ochocze serce, tak? Że ja się często modlę, że mówię: Panie, użyj mnie, poślij mnie, zrób coś ze mną, tak? Spraw, żebym był użyteczny dla ludzi, żebym robił jakieś rzeczy dla ludzi, które im są potrzebne i żeby to wynikało z Ciebie, a nie ze mnie. I Bóg mnie stawia w takich sytuacjach i to jest mega motywujące i to jest łaska i to jest coś, co buduje wiarę. Dlatego jeszcze raz powiem, uczynki w Chrystusie Jezusie nie są z nas, tak? I uczynki mogą być dobre, dlatego że robimy je wreszcie nie ze względu na samych siebie, żeby się zbawić, nie ze względu na Boga, żeby sobie zasłużyć tymi dobrymi uczynkami na zbawienie, nie ze względu na Boga, żeby podtrzymać tymi uczynkami swoje zbawienie, ale ze względu na to, że jesteśmy wdzięczni Bogu za to, że nas zbawił i wchodzimy ochoczo do Jego Królestwa. Jeżeli robisz jakieś uczynki, bo tak wypada, bo tak mówi Biblia, bo tak powinienem robić, tak? Masz jakiś schemat, że powinieneś na przykład karmić biednych, tak? Albo pójść do kościoła i robić coś, albo być ulicznym ewangelistą, albo być prorokiem, albo coś tam jeszcze innego, bo tak ci powiedzieli, albo tak ci mówi słowo, to może pozornie się wydawać dobre, natomiast popatrz, co jest w twoich pragnieniach i w twoim sercu, co chcesz robić dla Królestwa, co Bóg w ciebie wkłada i gdzie ciebie kieruje, tak? I popatrz, czy czasem motywacja z jaką to robisz, to nie jest strach. Strach w złym sensie tego słowa. Strach źle rozumiany. Strach, który mówi, jeżeli tego nie zrobię, to Bogu się nie spodobam, to wycofa swoje błogosławieństwo, to mnie odrzuci, to będzie na mnie zły, tak? Bogu się nie podoba takie serce, tak? Bóg ceni serce ochocze i serce mięsiste. Bóg ceni nową naturę, która mówi: Ojcze, jestem Ci tak wdzięczny, że nie jestem w stanie nic dodać do mojego zbawienia i spotkanie moje z Tobą było najpiękniejszą rzeczą, jaka mogła mnie spotkać, więc nie wyobrażam sobie innej rzeczywistości i życia w innej rzeczywistości niż w rzeczywistości służenia Tobie i bycia częścią Królestwa, i bycia tym królewskim kapłaństwem i sprawowania dobrych uczynków w miejsce Chrystusa i poselstwa w miejsce Chrystusa. Dlatego poślij mnie, użyj mnie, daj mi swoją mądrość, daj mi swojego ducha, postaw ludzi na mojej drodze i odziej mnie w dobre uczynki, abym w nich chodził dla Twojej chwały. Takie serce podoba się Bogu. Pozdrawiam, błogosławię. Do usłyszenia.